Cześć, cześć, cześć. Witam Was serdecznie na moim kanale, mówi Ania. I jak widać, nie wiem, czy ten kadr nie wydaje Wam się znajomy. To samo ułożenie bałaganu. Tutaj śmietki leżą, tu leży bura. To oznacza, że napiłam się łyka kawy i nagrywam ciurkiem. Po stworzeniu tej strony będę robić kolejną. Mój grudzień, czyli w poprzednich odcinkach było tak. Teraz idziemy i będziemy tutaj tworzyć trzecią grudniową tygodniówkę. Jak już wiecie, nic nowego nie będzie, nihil novi. Ale czasami odrobina spokojnej rutyny zdecydowanie jest na tak. Szukam ołówka, który tu leży pomiędzy rzeczami. Dobrze. To mniej więcej tutaj będzie. O. Bura wstała. I teraz tak. Tak, tak. Tak, tak, staruszko, tutaj wstałaś, ale tylko na chwilę, żeby się położyć dalej. Teraz patrzę, co ja mogę tutaj zrobić. Ten biały pasek odetnę. I nie będę zaklejać tu od góry, zostawię miejsce albo na ozdobę, bo jeszcze nie wiem, albo po prostu na pisanie. Muszę od tej strony zrobić. I sobie zakleiłam. Dobrze. Czyli tak tutaj przykleić. Może tu, może tą jedną wyżej.
Teraz muszę znaleźć ten border taki delikatny, który był w poprzednich stronach. W razie czego użyję tego, bo też pasuje, ale to nie o ten chodziło. Nie mogę od tej strony, więc muszę tak. Bardzo tak mi się podoba. No i teraz zrobimy rameczki. No więc teraz tło do naszych rameczek. Szukam tego pisaka, którym to zawsze zazwyczaj robiłam. Miałam spróbować jasnym fioletem, ale go nie przygotowałam sobie, więc idziemy tym samym, co było. Tutaj muszę przesunąć, bo jak widać nie mam podejścia, bo czyjś grzbiet mi tu leży. Teraz szukam mojej linijki, już czegoś, co mi zwykle tę rolę pełni.
No i baza do planowania jest. Teraz trzeba ją troszkę ozdobić. Tutaj tam. O, nie odcięłam. To już odcinam. Tutaj miałam połówkę kwiatka. Gdzieś.
Więc połówkę kwiatka na pewno użyjemy. Kruka też użyjemy. A może tak? Nie. Jednak w tą stronę podoba mi się po prostu bardziej. Kruków tu musi być chyba troszkę więcej. Bo co ja zrobię potem z taką ilością naklejek? To, czego szukam, leży tu. Tym razem tam tak.
Manula może dam tutaj. Może nie tego, chociaż tak. Pomyślałam o czymś w pionie, żeby tutaj je dać i chyba dam te. Chyba się troszkę tu przesunę. Czy coś dodajemy? Jeszcze tylko się rozglądam. To będzie potrzebne za chwilkę. Może strzałeczkę. Te strzałki całkiem ciekawie się prezentują. Teraz którą strzałkę? Chyba znów żółtą. Przesunęłam się trochę, żeby tutaj było więcej miejsca, żeby coś robić. I w efekcie tego pura uznała, że to jest więcej miejsca dla niej. Nie, na komputerze się nie kładziemy i nie zjadamy taśm.
<laughs> No tak. Nie mam jak nagrywać, bo bura na mnie weszła. I co ja mam teraz zrobić? Jedną ręką tylko nagrywać? Nie, ona jednak nie chce to. Dobra, Burusz, siedź tu, gdzie jesteś. No i nieubłaganie dochodzimy do tygodnia świątecznego. Jak tam wasze przygotowania do świąt? Prezenty, gotowanie? Bo... Znaczy tak, ja w listopadzie nie mam nic specjalnego przygotowanego. Powolutku myślę o prezentach. Zawsze mieliśmy ambicje myśleć o tym przez cały rok. Bo to też, wiadomo, prezenty dla rodziny to też jest wydatek, więc się wydatki rozłożą. Więcej czasu na myślenie. No właśnie wiedziałam, że to nie pójdzie gładko, jeżeli to kolejność jest, jak widać, odwrotna. Nie wiem dlaczego. Buruś, toaletę się robi w łazience. Ewentualnie na kanapie już jak dla ciebie. Usłyszała i poszła? Tak. Wyjdzie, czy da radę wyjść, czy muszę jej drzwi otworzyć? To się mogę trochę przesunąć, żeby było mi wygodniej. Dobrze. Ale tak, fakt jest faktem, że jesteśmy już blisko końca naszej twórczej działalności na ten tydzień. I myślę, że ze względu na to, że nie będę igrać z pamięcią mojego telefonu, które nie wiem w jakim, ile wiem, bo nie wiem ile ma tutaj miejsca wolnego, to na teraz zakończę. Obrobię te dwa filmy, które teraz nagrałem oraz jeszcze jeden, który nagrałam poprzednio. I będę mogła tę pamięć zwolnić. No i wtedy jeszcze wychodzi na to, że to są dwa filmy.
Co prawda tutaj te 4 dni to już jest nowy rok. No ale na pewno te muszę dać w tym miejscu. I jeszcze stempel, jak wiadomo, nie przygotowałam sobie nic kolejnego, bo nagrywałam ciurki nieprzerwanie. Ale i tak jest ok. Myślę, że całkiem dobrze to wygląda. No i słuchajcie, tak 3 tygodnie, o, nawet kawałek manula widać tutaj. Może to przytnę, bo to wystaje kawałek białego. Tak wygląda lepiej. Wszędzie kocie kłaki, no ale bura tu przed chwilą była. Więc tak to wygląda. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Ja jestem całkiem zadowolona, więc nie jest źle. Parę ładnych układów mi się udało tutaj stworzyć. Ten mi się podoba. Czy te wszystkie tego typu z tymi kołami, bo jak zobaczyłam właśnie te taśmy, takie właśnie taśmy z tego typu, bardzo się na nie pochorowałam, że tak się wyrażę, że na zasadzie muszę mieć. No i mam. I to jest jeden z tych zakupów, które jest trafiony w dziesiątkę, bo czasami są takie, że coś się podoba, a potem człowiek patrzy, co z tym zrobimy? Dobrze, słuchajcie, ja na razie kończę. Mam do obrobienia 3 filmy, więc trochę mi też to zajmie. No i do nagrania jeszcze Dwa. Nie wiem, czy tą tygodniówkę zrobię taką pełną, na zasadzie, że właśnie tu zrobię jeden rok, a tutaj drugi. Może tak zrobię właśnie jeszcze, żeby mieć w razie potrzeby, jakbym coś się spóźniła z tym styczniem, to żeby przynajmniej tydzień do końca mieć. Ale myślę, że się nie spóźnię, skoro już teraz o tym myślę i przygotowuję sobie, bo na przykład wymyśliłam sobie napisy taką specyficzną czcionką. Znaczy, to nie jest font, to nie jest czcionka, to jest takie naklejki. To nie jest mój pomysł gdzieś podpatrzony w internetach, więc, ale robię je sama, więc robię je sama. Teraz muszę się właśnie zająć, skończyć grudzień. No i powoli. Dawno tylko to nie było, te łupanie to jest kot. Który? Dasz sobie radę. Dasz sobie radę. Daj. Mamy takie drzwi przesuwne i ona sobie daje radę, jak jest zmotywowana, żeby je otworzyć. Wsadza łapę i przesuwa. Dobrze. Tak wygląda właśnie trzeci tydzień, drugi, pierwszy. Zasadniczo ten dzień już jest jutro. No. Ja jestem całkiem zadowolona. Dajcie znać, jak wam się podoba, jak wasze przygotowania do świąt, bo tu już widać. Zasadniczo święta są tu. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za uwagę, za wszystkie przemiłe komentarze pod poprzednimi filmami, za towarzystwo, dialogi. I słuchajcie, dajcie znać, jak Wam się podoba, co macie. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, pa!